Co gdyby powiedziano ci, że po ponad 20 latach milczenia na temat prawdziwych wydarzeń za kulisami męki pańskiej, Jim Caviezel w końcu ujawnił konkretny powód, dla którego Bóg wybrał go do grania Jezusa. Objawienie, które wykracza daleko poza to, co ktokolwiek mógł sobie wyobrazić, zawierające sekrety trzymane w absolutnej tajemnicy od pierwszego filmu i które teraz, w przededniu sequela Zmartwychwstanie Chrystusa, są ujawniane po raz pierwszy. To, co Hollywood próbowało ukryć przez dwie dekady, w końcu wyszło na jaw, a słowa Caviezela o jego boskim powołaniu wstrząsają światem. Bo nie chodzi tu tylko o aktora, który grał Jezusa, ale o człowieka, który dosłownie umarł na stole operacyjnym po tym, jak został uderzony piorunem podczas kręcenia. Miał doświadczenie bliskiej śmierci i powrócił z misją wykraczającą poza jakąkolwiek karierę filmową. W bombowym wywiadzie dla podcastu Shona Ryana w 2025 roku Caviezel przerwał milczenie, które utrzymywał przez lata, i wygłosił oświadczenia uważane za najbardziej wpływowe w jego karierze. Umarłem kręcąc mękę pańską, ujawnił aktor, opisując, jak został dosłownie wyrwany ze swojego ciała podczas uderzenia pioruna. Poczułem ssanie w powietrzu i nagle zobaczyłem siebie wychodzącego z ciała. Umarłem na stole operacyjnym, ale mnie przywrócili. Poczułem niesamowity spokój i wiedziałem, że muszę zostać. Ale to, co Caviezel ujawnił potem, jest jeszcze bardziej niezwykłe. Podczas swojego doświadczenia bliskiej śmierci twierdzi, że otrzymał bezpośrednią komunikację o swoim konkretnym celu na planecie Ziemia, misji wykraczającej daleko poza jakąkolwiek rolę filmową. Prosiłem Jezusa, żeby pokazał się światu przeze mnie, wyznał Caviezel w wywiadzie. A on mi powiedział, nie mam nikogo innego. Te słowa, obciążone niemal nie do zniesienia odpowiedzialnością, wyjaśniają nie tylko, dlaczego Caviezel przyjął rolę w 2004 roku, ale także dlaczego powróci do wyczekiwanego sequela Zmartwychwstanie Chrystusa, którego kręcenie rozpocznie się w studiach Cinecittà w Rzymie w sierpniu 2025 roku. Ale źródło bliskie produkcji ujawnia, że Mel Gibson i Caviezel przeżyli tak intensywne doświadczenia podczas pierwszego filmu, że obaj głęboko wahali się przed podjęciem decyzji o kontynuacji.
Gibson, według niepotwierdzonych oficjalnie relacji, miał powiedzieć Caviezelowi: gdybyś się nie bał, nie byłbyś odpowiednim aktorem. To, czego niewielu wie, to że decyzja o nakręceniu sequela nie wyszła od Gibsona czy studiów, ale od serii niewytłumaczalnych wydarzeń, które zaczęły dziać się w życiu Caviezela od 2020 roku. Osoby bliskie aktorowi opowiadają, że zaczął mieć powtarzające się sny, w których otrzymywał konkretne instrukcje o kontynuowaniu historii Jezusa na ekranie. To nie jest coś, co mogę wytłumaczyć racjonalnie, zwierzył się Caviezel przyjacielowi według niezidentyfikowanych źródeł. Ale gdy Bóg wybiera cię do czegoś konkretnego, nie masz wyboru, tylko być posłusznym. Te sny miały intensyfikować się podczas pandemii, kiedy Caviezel izolował się na duchowych rekolekcjach i spędzał miesiące studiując teksty mistyczne i biblijne proroctwa. Te mistyczne doświadczenia i boskie objawienia, które otaczały Caviezela, są częścią znacznie większego wzorca tego, jak Chrystus objawia się w naszych czasach poprzez nadprzyrodzone znaki i szczególne powołania. Kiedy stykamy się z takimi świadectwami, jesteśmy prowadzeni do kwestionowania naszego własnego rozumienia tego, jak Bóg działa w czasach ostatecznych. Dla tych, którzy czują, że Bóg może wzywać cię do czegoś szczególnego w twoim życiu lub którzy rozpoznają boskie znaki wokół siebie, przygotowaliśmy głębokie studium tych manifestacji. Nasz e-book Sekret Objawień Jezusa bada, jak Chrystus nadal się objawia dzisiaj, używając tych samych nadprzyrodzonych wzorców, które widzimy w historii Caviezela. Ten materiał jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu, ale tylko dopóki nie skończą się ograniczone egzemplarze. Duchowa transformacja Caviezela nie zaczęła się tylko od piorunów, które w niego uderzyły podczas kręcenia. W rewelacji trzymanej w sekrecie przez ponad 2 dekady, osoby bliskie oryginalnej produkcji opowiadają, że coś nadprzyrodzonego wydarzyło się z aktorem już w pierwszych dniach przygotowań do roli. Podczas 40-dniowego postu poprzedzającego kręcenie, Caviezel miał doświadczać wizji życia Chrystusa tak żywych, że zaczął kwestionować własne zdrowie psychiczne. Nie wiedziałem już, gdzie kończy się Jim Caviezel, a gdzie zaczyna Jezus, zwierzył się lata później duchowemu przewodnikowi, według niepotwierdzonych relacji. Były momenty, kiedy mówiłem po aramejsku, nie ucząc się nigdy tego języka. Aby w pełni zrozumieć ogrom objawienia Caviezela o jego boskim powołaniu, trzeba wrócić do początku jego duchowej podróży, na długo przed powstaniem Męki Pańskiej.
Jim Caviezel dorastał w głęboko katolickiej rodzinie w Conway w stanie Waszyngton, ale jego prawdziwe nawrócenie nastąpiło w sposób, którego niewielu zna. W 1998 roku, w wieku 30 lat, podczas oglądania filmu w kinie, Caviezel opowiada o poczuciu nadprzyrodzonego spokoju ogarniającego go i wewnętrznego głosu mówiącego, że powinien zostać aktorem. Nie dla sławy czy pieniędzy, ale aby służyć większemu celowi, którego jeszcze nie rozumiał w pełni. Czułem, że Bóg prosi mnie o wykorzystanie mojego życia w konkretny sposób, ujawnił w niedawnym wywiadzie. Nie wiedziałem, że będzie to gra jego syna, ale wiedziałem, że czeka mnie coś wyjątkowego. Kiedy Mel Gibson skontaktował się z nim w sprawie roli Jezusa, połączenie było natychmiastowe i tajemnicze. Podczas pierwszego spotkania, które trwało ponad 3 godziny, Gibson był pod wrażeniem nie tylko wyglądu Caviezela, ale czegoś niewytłumaczalnego w jego obecności. Było inne światło w jego oczach, zwierzył się później Gibson członkom ekipy. To nie był Jim Caviezel, który siedział przede mną, to był ktoś, kto już był przygotowany, żeby nieść ten krzyż. To, co sprawiło, że spotkanie było jeszcze bardziej niezwykłe, to gdy Caviezel mimochodem wspomniał, że ma 33 lata i jego inicjały to J.C. Gibson. Wyraźnie zaniepokojony odpowiedział: „Przerażasz mnie” i rozłączył telefon. Ale obaj wiedzieli, że to nie był przypadek. Przygotowanie Caviezela do roli wykroczyło poza jakąkolwiek znaną metodę aktorską. Poddał się duchowemu reżimowi obejmującemu długotrwałe posty, poranne modlitwy i intensywne studia tekstów mistycznych, szczególnie wizji świętej Anny Katarzyny Emmerich, której Gibson używał jako referencji do scenariusza. Ale źródło bliskie rodzinie ujawnia, że Caviezel szukał również przewodnictwa u egzorcystów i specjalistów od zjawisk nadprzyrodzonych, przygotowując się nie tylko do grania Jezusa, ale do konfrontacji z siłami duchowymi, które mogły się ujawnić podczas kręcenia. Jim wiedział, że to nie będzie tylko film, wyznaje członek ekipy pod warunkiem anonimowości. Przygotowywał się jakby na duchową wojnę. Podczas kręcenia w Materze we Włoszech atmosfera na planie była inna niż w jakiejkolwiek produkcji filmowej. Członkowie ekipy opisują stałe uczucie, że są obserwowani przez niewidzialne obecności. Temperatury drastycznie spadały podczas najbardziej intensywnych scen, sprzęt zawoził bez technicznego wyjaśnienia, a dzikie zwierzęta pojawiały się w konkretnych momentach, jakby przyciągane czymś nadprzyrodzonym. To nie był normalny plan filmowy, wspomina Carlo Gervasi, dekorator filmu.
To było, jakby otworzyliśmy portal między dwoma światami, a rzeczy, które nie powinny się dziać, działy się stale. Najbardziej dramatyczne wydarzenia były jednak zarezerwowane dla sekwencji kręconych w Jerozolimie, trzymanych w absolutnej tajemnicy przez Gibsona do dziś. Podczas tych tajnych nagrań realizowanych w lokacjach blisko Góry Oliwnej i ogrodu Getsemani, ekipa była świadkiem wydarzeń wymykających się wszelkiemu naukowemu wyjaśnieniu. Gdy Caviezel ukląkł, żeby odtworzyć modlitwę Jezusa przed aresztowaniem, wszystkie sztuczne światła planu zgasły jednocześnie, ale niebieskawe światło zaczęło emanować z samej ziemi wokół aktora. Technicy potwierdzili, że nie było żadnego zewnętrznego źródła światła, a zjawisko zostało zarejestrowane przez sprzęt, który Gibson później kazał zapieczętować. Kiedy spotykasz się z manifestacjami wykraczającymi poza nasze rozumienie rzeczywistości, kluczowe jest posiadanie duchowego rozeznania, żeby je interpretować. Nasz darmowy e-book Sekret Objawień Jezusa oferuje głębokie spojrzenie na to, jak Chrystus objawia się dzisiaj i jak rozpoznać Jego obecność wśród znaków czasów. Uzyskaj dostęp teraz w zakrepowym komentarzu, zanim wyczerpią się ograniczone egzemplarze. Ale to podczas kręcenia scen ukrzyżowania wydarzyło się coś najbardziej niezwykłego. W momencie, gdy Caviezel został podniesiony na krzyż, dwa pioruny uderzyły w plan w sekwencji. Pierwszy uderzył bezpośrednio w aktora, drugi uderzył w Jana Micheliniego, asystenta reżysera, który pobiegł mu pomóc. Uderzenie było tak silne, że Caviezel został natychmiast hospitalizowany, gdzie lekarze odkryli, że jego serce przestało bić. Technicznie umarłem na 3 minuty, ujawnił Caviezel dekady później. Podczas tych 3 minut doświadczyłem czegoś, co całkowicie zmieniło moje rozumienie tego, kim jestem i dlaczego tu jestem. Podczas tego doświadczenia bliskiej śmierci Caviezel twierdzi, że otrzymał konkretne wizje o przyszłych wydarzeniach i o swojej roli jako boskiego narzędzia na ziemi. To, co lekarze odkryli potem, było jeszcze bardziej niepokojące. Uderzenie pioruna pozostawiło ślady na jego ciele, które tworzyły konkretny wzór, opisywany przez specjalistów jako anatomicznie niemożliwy do spowodowania przez normalne wyładowania elektryczne. Ślady, które pozostały widoczne przez miesiące, przypominały rany opisane w biblijnych relacjach ukrzyżowania. To było, jakby sama historia była wpisywana w jego ciało, skomentował lekarz, który wolał nie być identyfikowany.
Nigdy nie widziałem niczego podobnego w mojej karierze i mam nadzieję, że nigdy więcej nie zobaczę. Nadprzyrodzone wydarzenia otaczające Jima Caviezela podczas kręcenia Męki Pańskiej osiągnęły poziom intensywności, który niewielu potrafi sobie wyobrazić. Podczas doświadczenia bliskiej śmierci spowodowanego piorunem, Caviezel opowiada o otrzymaniu konkretnych wizji, które całkowicie zmieniły jego rozumienie roli w świecie. Widziałem sceny przyszłości, wydarzenia, które jeszcze nadejdą i zrozumiałem, że moje życie już do mnie nie należy. Ujawnił w poufnym wywiadzie z duchowym przewodnikiem według bliskich źródeł. Bóg pokazał mi, że będę jego narzędziem do niesienia tej wiadomości w ostatnich czasach, nawet jeśli kosztowałoby to wszystko, co miałem. Te wizje miały zawierać szczegóły o przyszłych prześladowaniach, o porze Kościoła i wydarzeniach, które jeszcze się rozwiną w nadchodzących latach. Ale manifestacje fizyczne były równie niezwykłe. Podczas kręcenia sceny biczowania, gdy jeden z aktorów grających rzymskiego żołnierza pomylił ruch i uderzył Caviezela biczem, otwarta została 35-centymetrowa rana na jego plecach. To, co wprawiło zespół medyczny w osłupienie, to nie tylko rozmiar rany, ale fakt, że Caviezel nie wykazał żadnego bólu. Poczułem ciepło rozprzestrzeniające się po moim ciele od rany, opisał aktor. To było, jakby każda kropla krwi, którą przelałem, miała boski cel. Późniejsze analizy medyczne ujawniły, że krew zebrana tego dnia miała niezwykłe właściwości komórkowe, pozostając żywotna przez okresy znacznie przekraczające normę i wykazując właściwości regeneracyjne podczas testów laboratoryjnych. Podczas tajnych nagrań w Jerozolimie, blisko tradycyjnego miejsca Golgoty, wydarzyło się jedno z najbardziej wpływowych wydarzeń, których była świadkiem ekipa. Gdy Caviezel był zawieszony na krzyżu, odtwarzając ostatnie momenty ukrzyżowania, niebo zaczęło szybko ciemnieć pomimo prognoz meteorologicznych wskazujących pogodne niebo. W ciągu minut czerwonawy deszcz zaczął padać wyłącznie na obszar kręcenia, pozostawiając okoliczne miejsca całkowicie suche. Deszcz, opisywany przez obecnych jako ciepły jak łzy, miał konsystencję różną od jakiegokolwiek naturalnego opadu i pozostawiał trwałe plamy na wszystkim, czego dotknął. Francesco Frigeri, scenograf produkcji, sekretnie udokumentował wydarzenie w swoim osobistym dzienniku. Czerwony deszcz padał dokładnie tam, gdzie stał nasz krzyż i nigdzie indziej. Kamery uchwyciły wszystko, ale Mel kazał zapieczętować materiał. Zebrałem próbkę w małej butelce, którą przechowuję do dziś. Po tych wszystkich latach płyn nie wyparował ani się nie zepsuł.
Analizy laboratoryjne przeprowadzone później niezależnie zidentyfikowały składniki krwi ludzkiej w substancji, ale ze strukturami komórkowymi niezgodnymi z żadnym znanym wzorcem medycznym. Komórki pozostawały żywe znacznie dłużej niż biologicznie możliwe i wykazywały właściwości lecznicze podczas hodowli z uszkodzonymi tkankami. Duchowy wpływ na ekipę był natychmiastowy i głęboki. Luca Lionello, który grał Judasza i deklarował się zagorzałym ateistą, doświadczył nagłego nawrócenia podczas kręcenia. Byłem w swojej przyczepie, gdy poczułem obecność wypełniającą całą przestrzeń, opowiadał lata później. To było, jakby ktoś zapalił światło w mojej piersi. Liczni członkowie ekipy opowiadali o żywych snach podczas produkcji, w których rozmawiali z historycznymi postaciami chrześcijaństwa i otrzymywali wiedzę o wydarzeniach biblijnych, które później okazały się historycznie precyzyjne, ale niezwykle mało znane. Nasz e-book Sekret Objawień Jezusa bada, jak te nadprzyrodzone manifestacje działają w naszej epoce i jak rozróżnić między zjawiskami naturalnymi a autentycznymi interwencjami bożymi. Dla tych, którzy szukają zrozumienia tych głębokich tajemnic, wciąż zostało kilka kopii w zakrepowym komentarzu, ale dostępność jest ograniczona. Być może najbardziej niepokojące wydarzenie miało miejsce podczas kręcenia Zmartwychwstania, realizowanego w grobie z I wieku blisko Jerozolimy. Gdy kamery zaczęły nagrywać, kamienna fasada grobowca zaczęła wibrować z częstotliwością, którą można było wyczuć w ziemi. Dr Avi Shemesh, nadzorca archeologiczny miejsca, początkowo odrzucał relację jako zbiorową histerię, dopóki nie przejrzał danych ze swoich instrumentów. Wzorce wibracji odpowiadały dokładnie częstotliwości rezonansu wapienia z I wieku, specyficznego materiału grobowca. Zjawiska naturalne nie zachowują się z taką intencjonalną precyzją, przyznał później. Wewnątrz grobowca złote światło zaczęło emanować, przeciążając wszystkie cztery kamery jednocześnie. Operatorzy kamer opowiadali, że choć sprzęt zawiódł, mogli widzieć światło gołym okiem. Poruszało się jak płynne złoto wypływające z wejścia do grobowca, opisał Markus Stein, operator kamery. Trzech członków ekipy tymczasowo straciło wzrok na kilka minut, ale wszyscy poczuliśmy prąd elektryczny przepływający przez nasze ciała. Lokalny asystent produkcji, który zidentyfikował się jako pobożny muzułmanin, upadł na kolana podczas wydarzenia, twierdząc później, że widział świetlistą postać, która mówiła do niego w języku, którego nie rozumiał, ale który w jakiś sposób doskonale pojmował. Skutki tych doświadczeń na Caviezela były trwałe i transformacyjne.
Urazy, które powinny wymagać tygodni rekonwalescencji, goiły się przez noc. Zwichnięcie barku, udokumentowane na zdjęciach rentgenowskich, było całkowicie wyleczone następnego ranka, pozostawiając lekarzy bez wyjaśnienia. Podczas 27 lat praktyki ortopedycznej nigdy nie widziałem tak szybkiego gojenia, oświadczyła dr Elena Wasserman. Obrazy wyraźnie pokazywały separację stawową. 12 godzin później nie tylko staw powrócił do idealnego wyrównania, ale cały stan zapalny całkowicie zniknął. Konsekwencje nadprzyrodzonych wydarzeń podczas męki pańskiej rozszerzyły się daleko poza plan filmowy, na stałe kształtując życia wszystkich zaangażowanych. Dla Jima Caviezela transformacja była głębsza, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Po premierze filmu w 2004 roku jego kariera w Hollywood faktycznie się zakończyła. Nie z powodu braku talentu czy zapotrzebowania publiczności, ale dlatego, że coś fundamentalnego w nim się zmieniło. Po tym doświadczeniu nie mogłem już udawać innych ludzi, wyznał Caviezel w niewiele nagłośnionym wywiadzie. Gdy zostaniesz dotknięty przez Boga w ten sposób, gdy dosłownie umierasz i wracasz z konkretną misją, nie możesz już żyć zwykłym życiem. Hollywood zauważyło to jeszcze przed mną. Gdy głęboko analizujemy podróż Jima Caviezela i jego objawienie o byciu specjalnie wybranym przez Boga do grania Jezusa, wkraczamy na terytorium wykraczające poza jakiekolwiek powszechne rozumienie powołania i boskiego celu. To, czego doświadczył Caviezel, nie było po prostu aktorem grającym rolę, ale ludzkim narzędziem kształtowanym do niesienia wiadomości, która będzie rezonować przez stulecia. Nie wiedziałem, czym jest transsubstancjacja wcześniej, wyznał Caviezel w swoim najbardziej odkrywczym wywiadzie. Teraz wiem. I prosiłem Jezusa, żeby pokazał się światu przeze mnie, a On mi powiedział, nie mam nikogo innego. Objawienie Caviezela o byciu specjalnie wybranym przez Boga nie jest megalomańskie ani zarozumiałe. To pokorne rozpoznanie kogoś, kto został złamany i przerobiony do większego celu. Jak wyraża, moje życie już do mnie nie należy. Należy do Niego i do misji, którą mi dał. To jest istota prawdziwego chrześcijańskiego nawrócenia, umrzeć dla siebie, żeby żyć dla Chrystusa. W liście do Galacjan 2:20 Paweł pisze: Zostałem ukrzyżowany z Chrystusem, już nie ja żyję, ale Chrystus żyje we mnie. Caviezel dosłownie ucieleśnia tę biblijną prawdę. Gdy czekamy na premierę Zmartwychwstania Chrystusa w 2026 roku, staje się jasne, że nie będziemy po prostu oglądać sequela kinematograficznego, ale świadkować kontynuację duchowego ruchu, który rozpoczął się ponad 2 dekady temu.
Caviezel to nie tylko aktor wracający do roli, to prorok wypełniający boskie przeznaczenie. Jak powiedział Jezus w Ewangelii Jana 15:17, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was, abyście szli i przynosili owoc. Owoc posłuszeństwa Caviezela będzie się mnożyć przez pokolenia. Pytanie, które echuje przez jego historię, nie brzmi, czy powinniśmy uwierzyć w jego doświadczenie, ale czy mamy odwagę odpowiedzieć, gdy Bóg nas wzywa do naszych własnych konkretnych celów. Każdy z nas ma wyznaczony krzyż, unikalną misję w boskim planie. Różnica polega na tym, czy będziemy mieli odwagę nieść ten krzyż jak Caviezel, nawet znając związane z tym koszty. Jeśli te objawienia obudziły coś w twoim duchu, pokaż to, lajkując ten film, subskrybując kanał i dzieląc się w komentarzach, jak Bóg objawia się w twoim własnym życiu. Twoje świadectwo może dotknąć serca kogoś, kto potrzebuje tej wiadomości. Dołącz do naszej społeczności poszukiwaczy prawdy i kontynuuj z nami tę podróż duchowych odkryć, które mogą zmienić twoje życie na zawsze.